Witajcie na moim kanale. Z tej strony Forestman. Dzisiaj jestem ponownie w Beskidzie, ale tym razem Beskid Makowski. Wystartowałem z Myślenic zielonym szlakiem i zmierzam w kierunku schroniska na Kudłaczach. To jest mój taki pośredni cel podróży. Docelowo, jeżeli mi się uda, nie wiem, jak z kondycją będzie, ale chciałem jeszcze dojść na Lubomir. Tyle, że to już będzie dosyć daleka wyprawa. Ale zobaczymy. Na razie jest fajnie. Wspiąłem się na pierwszy szczyt. Taka dosyć ostra stromizma była. Kurczę, język mi się plącze, przepraszam. Ale wyszedłem. Dalej droga już jest taka fajniejsza. I dalej podążam zielonym szlakiem.
Tak. Minąłem górę Chełm. Tam, gdzie był ten wyciąg, to była góra Chełm. Doszedłem w końcu do szlaku czerwonego. To jest główny szlak, jak to powiedzieć, to jest główny szlak małego szlaku beskidzkiego. Bo mały szlak beskidzki właśnie prowadzi czerwonym szlakiem. Albo inaczej, czerwony szlak prowadzi przez mały szlak beskidzki. A ja podążam dalej w kierunku schroniska na Kudłaczach.
Tak, dotarłem do schroniska na Kudłaczach. Jest godzina 10:15. Czyli ruszam za chwileczkę na Lubomir. Teoretycznie w półtorej godziny powinienem tam dojść według kierunkowskazów na szlakach. Także przypuszczam, że w godzinę 15 powinienem być na miejscu. Troszkę się chmurzy, będzie prawdopodobnie burza, tak mi się wydaje, ale dam radę. A teraz uzupełniam płyny. Zasłużyłem. Nic, widzimy się za chwileczkę na... Tutaj w tym Beskidzie Makowskim jest o tyle dobrze, że dosyć często występują źródła wody. Tak jak tutaj mniej więcej. Taka studzienka zrobiona. Fajna, zimna, krystalicznie czysta woda. Ale oczywiście na wszelki wypadek filtruję ją. Bo było nie było, ona tutaj jest odkryta i stoi. Tak, Lubomir zdobyty. Teraz wyruszam w powrotną drogę. Uzupełnię sobie w bukłaku wodę. Doleję sobie wody. Później sobie zrobię jeszcze przerwę na jakąś herbatkę. No, tak to mniej więcej wygląda. Taka zrobiona studzienka, tutaj jest źródełko wody. Także tutaj sobie nabiorę wody, uzupełnię do bukłaka, sobie naleję na drogę powrotną. Coś się zachmurzyło mocno. Chyba będzie deszcz. No zresztą zapowiadali tutaj w tym rejonie deszcz. Ale to nic, ciepło jest, to deszcz mi nie zaszkodzi.
Tak, woda wstawiona. Zrobię sobie coś do jedzenia, zrobię sobie herbatkę. Muszę odpocząć. Coś tu niezbyt stabilnie stoi ta kuchenka. Na tym o, tu może będzie lepiej. O, tu będzie fajnie. Muszę sobie zrobić coś do jedzenia, do picia. No bo prawdę powiedziawszy, jeszcze dzisiaj nie jadłem, oprócz dwóch takich jakichś batoników. Jakieś takie typu energetyczne, z jakimiś tam nasionami, coś tam, coś tam, nie wiem. Pić to mi się bardzo chciało. Także właściwie non stop piłem. Może dlatego nie byłem głodny. A dzisiaj na obiad sobie zrobię sobie liofilizat dla ubogich. Tak to wygląda. No, po prostu makaronik liofilizowany. Taki wiecie, taki budżetowy. Takie w takich kubkach, co to jest, tak, ten makaron. To jest właściwie też liofilizat, tylko oczywiście no, nie ma tam jakichś wartości specjalnie odżywczych. Taki zapychacz po prostu. No ale dwa opakowania kupiłem łącznie za 3,70, no to nie ma o czym mówić. Zapchać się będzie można. Dwie porcje dają łącznie 400 chyba 6 kalorii bodajże, jakoś tak. Ale dobra, nieważne. Ważne, żeby troszkę kalorii nabrać, żeby troszeczkę nabrać sił. Zostało mi jeszcze do wędrówki jakieś 2 godziny według tutaj, według tych kierunkowskazów. No ale muszę przyznać, że jestem już dosyć zmęczony, już tak już nie ma takiej werwy jak na początku. No bo nie było, no parę kilometrów ładnych zrobiłem. Cała ta trasa, którą dzisiaj pokonam, bo jeszcze nie dokończyłem, cała ta trasa wyniesie przeszło 27 kilometrów. Oczywiście pod górkę, z górki pod górkę, przewyższenia. No i tak. Dobra. Ale jedną sprawę chciałem poruszyć, a mianowicie Tomek Foryś wyszedł z bardzo fajną propozycją, bardzo fajny projekt, a mianowicie zatytułował go Zarażaj swoją pasją innych.
Bardzo fajny temat. No i oczywiście Tomek opowiedział, czego oczekuje od nas, abyśmy wszyscy właśnie wyrazili swoje zdanie, jak to wygląda zarażanie przeze mnie, przez ciebie, jak wygląda zarażanie innych swoją pasją. Do odpowiedzi nominował Szymona z kanału Leśny Relaks. Szymon pięknie, ładnie to opowiedział. No i z kolei Szymon nominował mnie, czyli poczułem się wywołany do tablicy, do odpowiedzi. No i postaram się odpowiedzieć. No. Ale sam nie wiem, co mam powiedzieć. Zarażaj swoją pasją innych. Wiecie co, ja jestem chyba ostatnią osobą, która jakkolwiek może zarazić kogoś. No chyba że katarem to jak najbardziej. Ale pasją, nie wiem. Ja chyba nie potrafię zarażać swoją pasją innych. Po prostu robię to, co lubię, pokazuję to na filmikach. Może to jest sposób na zarażanie, nie wiem. W inny sposób nie potrafię tego robić. A poza tym, tak jak powiedziałem, co ja mogę? Ja się nie nadaję do zarażania pasją. Powiedziałem tak, pasją, bo katarem to jak najbardziej mogę. <laughs> Ale do zarażania pasją po prostu się nie nadaję, nie potrafię. Jeszcze raz powtarzam, robię to, co lubię. A jak to mówią, być może udało mi się kogoś zarazić tą pasją, no, że dzięki mnie, dzięki moim filmom gdzieś tam coś tam zaczął robić. No, bardzo bym się z tego cieszył, ale to jest czysty przypadek. To jest tak jak zegar zepsuty, który dwa razy na dobę wskazuje właściwą godzinę. I tak też jest ze mną. No i chyba tyle, no co ja więcej mogę powiedzieć. No.
Teraz wiem, teraz muszę nominować kolejną osobę. No ja pociągnę z grubej rury i nominuję osobę, która jest mistrzem w zarażaniu swoją pasją, mistrzem w zarażaniu pasją leśną, czyli mówię tutaj o Centurionie. On jest mistrzem właśnie w zarażaniu. W zarażaniu i co najważniejsze, w sklejaniu tej grupy, zarażonej grupy, w sklejaniu tej zarażonej grupy, utrzymaniu jej w kupie. Powiem wam, że Centurion jest taki jak klej super glue. Jak złączy, sklei, to trudno się oderwać. No i taka jest prawda. Także czekam, czekam i wy też pewnie będziecie czekać na odpowiedź Centuriona, co on myśli o zarażaniu swoją pasją innych. Dobrze. Herbatkę prawie że dopiłem, jeszcze parę łyków i będzie dopita. Pojadłem sobie, no co muszę przyznać, no nie za bardzo polecam. Słone to jak cholera. Ale z drugiej strony dzisiaj bardzo dużo się wypociłem, także sól jest wskazana na takie wypocenie porządne. To uzupełnienie soli jest nawet wskazane, ale smak taki sobie, no. Zapchać zapchało, trochę energii dostarczyło, także no. Ale na pewno drugi raz tego nie kupię. No więc co, no, tutaj chyba zakończę już moją przygodę. Zostało mi niecałe 5 km już cały czas z takiej porządnej góry. Także to w miarę szybko to pokonam. Będę jechał do domku. A tymczasem co? Tymczasem chciałem wam wszystkim podziękować za to, że byliście ze mną, że oglądaliście mój film, że byliście razem ze mną w górach. Pozdrawiam wszystkich druhów leśnych. Pozdrawiam Szymona z kanału Leśny Relaks. Miałem okazję zamienić parę zdań wczoraj przez telefon z Szymonem. Jest teraz na urlopie u Tomka. Znaczy u Tomka, no w Wadowicach tam jeszcze będą zwiedzać coś.
Pozdrawiam wszystkich odwiedzających mój kanał, ci co tam zaglądają na mój kanał, ci co zostawiają komentarze. Serdecznie Wam za te komentarze dziękuję. Pozdrawiam wszystkich subskrybentów, wszystkich nowych subskrybentów, bo trochę tam dołączyło do mojego kanału. Bardzo mi z tego powodu jest miło. Dziękuję Wam, że jesteście ze mną. No i mam nadzieję, że pozostaniecie. No a tymczasem co? Tymczasem no chyba tyle. Nic mi więcej nie pozostało, tylko jeszcze raz podziękować Wam wszystkim, zaprosić Was do lasu. No i co? No i do zobaczenia w lesie następnym razem.